To jest coś, czego mogą obawiać się nasze psy. I nie zawsze jest tak, że zdajemy sobie sprawę z tych dźwięków. I chciałabym dzisiaj, żebyście posłuchali pewnego dźwięku, pod którym <laughs> się znajduję. I no, zobaczymy, czy będzie on Wam znany, czy w ogóle go usłyszycie. Są różne dźwięki, z którymi nasze psy na co dzień muszą się zmagać i są to dźwięki, do których my się przyzwyczailiśmy, albo tak myślimy, że się przyzwyczailiśmy. I ja właśnie stałam pod linią wysokiego napięcia. I z tymi dźwiękami faktycznie to jest tak, że ja nie mam problemu z dźwiękiem startującego samolotu, lądującego samolotu, przylatującego nad moim blokiem, dlatego, bo się do tego przyzwyczaiłam. Jednak, gdy była pandemia i przestały latać samoloty, ja w pewnym momencie byłam po prostu szczęśliwa, że jest taka cisza. Podobnie jest też z dźwiękiem obwodnicy, to jest taki szum. I czasami jest tak, że gdy obwodnica jest zakorkowana, to nie ma tego dźwięku. I po pandemii było tak, że zaczęły latać te samoloty. No i zrobiło się całkowicie inaczej. I teraz to nie jest tak, że się przyzwyczaiłam do tych samolotów. Ja je ciągle słyszę. Czyli uwrażliwiłam się na ten dźwięk. I może być faktycznie tak, że kiedyś psu jakiś dźwięk nie przeszkadzał. Potem na przykład tego dźwięku nie było. Albo stał się bardziej intensywny i on może się uwrażliwić na ten dźwięk. Czyli nie reagował Wam na dźwięk aut, motocykli i nagle reaguje. I to jak zawsze jest sprawa też taka indywidualna, tak samo jak i u ludzi, że niektóre psy nie będą aż tak bardzo zwracały uwagi na dźwięki, ale niektóre psy będą bardzo na nie reagowały. I bardzo często problemy naszych psów, nasze wyzwania mogą brać się z nadwrażliwości na dźwięki. Nie dość, że ja mogę nie lubić jakichś dźwięków, jak i również mój pies. Mój pies może się ich obawiać. Nie tylko, że ich nie zna, bo ich nie nauczyłam, albo w procesie socjalizacji hodowca tego nie nauczył, bo to nie zawsze tak jest, ponieważ hodowca może na przykład słuchać radia, może oglądać telewizję, może mieć zmywarkę, a potem przychodzi wasz pies do was do domu i jeżeli mamy taką bardzo wrażliwą jednostkę, no to będzie uczył się tych dźwięków od nowa. I warto o tym pamiętać, zwłaszcza gdy myślimy i chcemy gdzieś osądzić pracę na przykład hodowcy, o, nie pracował z dźwiękami. To nie zawsze do końca jest prawda, dlatego, bo każdy odkurzacz ma inny dźwięk, każda zmywarka ma inny dźwięk i właśnie w zależności od tej jednostki, jak ona postrzega ten y, dźwięk, będziemy mieć też taką reakcję.
Dlaczego lubię zabierać moje psy na pola, jak i również w okolice lasu, gdzieś nad jezioro? Bo tu jest cicho. I to jest coś, co chciałabym, żebyście zauważyli, żeby dać temu psu przynajmniej raz w tygodniu, <laughs> albo najchętniej powiedziałabym Wam, że przynajmniej raz dziennie, coś, co jest ciszą, gdzie ten pies może się faktycznie w takiej ciszy wyregulować, zrelaksować, ale bardzo podobnie będzie u Was. Też będziecie w stanie zauważyć każdą rzecz na drodze, jak i również pobyć ze sobą, jak i również w uważności i zauważyć, że na przykład, o, już mamy tutaj żołędzie. Ja, wiecie, pierwszą myśl już mam taką, czy z tego żołędzia mogę wyhodować jakąś sadzonkę.
Cisza i spokój jest waszym największym sprzymierzeńcem. To jest ten moment, kiedy ty się samoregulujesz. A jeżeli ty jesteś e, wyregulowana, to twój pies również, bo na tym właśnie polega koregulacja. Czyli w domu musi być ktoś spokojny, żeby ogarnął jakąś trudniejszą sytuację. Zatem, jeżeli masz psa, czy reaktywnego, czy z zachowaniami agresywnymi, czy lękliwego, to ty w danej sytuacji masz właśnie ogarnąć siebie, oddychać, wziąć głębszy oddech. Właśnie po to, żeby ten pogląd na sytuację, która się właśnie dzieje, był dla ciebie wyraźniejszy, ale również, aby twój pies wiedział, aha, tam jest ktoś, kto mi pomoże, ktoś, kto mnie wspiera i ktoś, kto ma w tym wszystkim mózg. No i dzisiaj pomyślałam sobie, że fajne zadanie byłoby dla Was pomyśleć o bodźcach dźwiękowych. Jakie mogą być to bodźce dla Twojego psa, ale również dla Ciebie, dlatego, bo Twój pies będzie zawsze reagował na to, jak Ty się czujesz w danym momencie. No a może pod taką linią wysokiego napięcia nie czujesz się najbezpieczniej, najlepiej i jak najchętniej chcesz stamtąd uciec. No dobra, to do dzieła, to wypisujemy sobie bodźce dźwiękowe.